Ballada o ubocznych skutkach alkoholizmu. Siedziałem w barze jakiejś git organizacji i zamówiłem już na obiad dwa kotlety. Przysiadł się facety, już siedział do kolacji i zdążył ze mną zaprzyjaźnić się. Niestety, gdzieś koło piątej wnieśli pierwsze alkohole. W dziesięć po szóstej brother, taśmy wypili, a potem Wermut i Strasburgą, ty Bożole, iśmy na cięższe paliwo przerzucili. Rozmowa z złodek zeszła wnet na politykę Przy czystej czystąśmy krytykę prowadzili Zahaczyliśmy takoż o metafizykę A potem to już żeśmy tylko pili Gdzieś tak w połowie tej wykwintej konwersacji Gdy po szampanie słodkim kończyliśmy winiak Zapis się skończył i urwała perforacja i co tu gadać wiele, schlałem się jak świnia Kiedy my się ocknął to siedziałem w ciemnej celi Nade mną schylał się przyjaciel od kieliszka O mej krytyce ci co chcieli to wiedzieli A w jego ręku lśniła długa biała kiszka On spisał wszystko co mówiłem wtedy w barze I uzupełnił tu i tam ozdobnym słowem I protokołem tym pomachowi przed twarzą Kazał podpisać ręką, trzymał mnie za głowę Gdyby nie podpisał chciał już ze mnie zrobić kaszę I pomyślałem ja, że przyszła na mnie pora Gdym go majorem my mym znajomym chciał postraszyć, On raz mnie w mordę, mówiąc ja ci dam majora. Lecz to co było, to wstęp tylko to przygrywka. Bóg jeden wie, ile wycisnął krofi i potu, gdym już wyglądał cały jak wpół zgniła śliwka. To usłyszałem, jak powiedział, gotów. Zasłowame skazali mnie na dożywocie, Bo rząd i organ bezpieczeństwa zbyt obraził. Wsadzili do więzienia mniej po kłopocie, Raz dziennie na dziedzinę, drzemna na spacer łaził. Trzy razy na dzień jadłem zupę chleb z cebulą. Chleb kradłem, więc codziennie ktoś przeze mnie pościł. W tym samym czasie rząd co był nade mną górą. To samo robił zresztą ludzi na wolności. Po kilku latach wreszcie komuś się znudziło. A u nas słowo dosyć zaraz w czyn obrasta: Czego rząd nie dał, wzięto sobie siłą. Zmieniono w końcu cały rząd i basta. A nowe władze protokoły me przejrzały. Natychmiastowe zarządziły wypuszczenie, a gdym wychodził, posypały się pochwały, i na mączność wspaniałe przemówienia. I żyję teraz tu samotny, bez nadziei. Ja obywatel dziś powszechnie szanowany, za wielkie słowa w obronie mych idei, którem wygłosił, gdy w pestkę był zalany, za wielkie słowa w obronie mych idei, którym wygłosił, gdy w pestkę był zalany.